Dzień dobry, dzień dobry, kochani, cudowni moi. E, witam Was serdecznie dzisiaj w ten piękny poranek, jak zwykle piękny, słuchajcie, jak zwykle, bo jak zwykle oczywiście, nawet gdy coś nam się tutaj e, wydaje, że jest nie tak, ja, e, ja ze swojej strony zachęcam Was i też to praktykuję. Oczywiście szukam dobra zawsze. Dzisiaj e, wcześnie rano wstałam, e, wydawało się, że tak niefajnie wyjść spod tej kołdry, słuchajcie, bo tak cieplutko, na zewnątrz zimno, jeszcze <laughs> e, ciemno i gdzie jest w tym dobro? Od razu pierwsza moja myśl. No takie jest w tym dobro, że po prostu sobie wstanę, będę miała więcej czasu, żeby też do Was tutaj coś powiedzieć, wypić pyszną kawę, yy, zrobić moją jogę, wyjść z psem na spacer. Także ja już wiele dzisiaj dziew- dziewczyny i chłopaki zrobiłam, słuchajcie, bardzo dużo już dzisiaj zrobiłam. Jestem z siebie zadowolona, także mogę wpisać sobie na listę moich sukcesów dzisiaj już bardzo, bardzo dużo. I to jest bardzo fajna też, słuchajcie, moi drodzy, taka aktywność, wypisywanie swoich sukcesów, takich nawet, malu-, nawet malutkich, bo o nich zapominamy i my często właśnie sobie wypominamy różne złe rzeczy, a zapominamy, co dobrego zrobiliśmy, jak wiele zrobiliśmy na przykład przez cały dzień. Więc na koniec dnia fajnie sobie spisać taką listę swoich sukcesów. A dzisiaj, kochani, właśnie, kochani, mamy dwunasty dzień, dwunasty dzień naszego wyzwania. Pilnujemy naszych dobrych myśli, cały czas idą w dobrym kierunku, cały czas kreujemy, kreujemy i kreujemy naszą rzeczywistość poprzez nasze myśli. I dzisiaj będziemy pracowali też z przepiękną e, afirmacją przez cały dzień. Was zostawię z nią, e, żeby Wam przez cały dzień ona brzmiała w głowie. Jakbyście mogli sobie gdzieś ją zapisać i przypominać, to by było świetnie. A dzisiaj będzie o naszych talentach i zaraz już Wam mówię, jak ona brzmi. Słuchajcie, nasza dzisiejsza afirmacja to: pozwalam światu obficie wynagradzać mnie za możliwość korzystania z moich talentów. Przepiękne, prawda? My często sobie nie pozwalamy, my często właściwie nie wierzymy w te swoje talenty, często nawet nie wiemy, jakie talenty mamy i to jest właśnie, słuchajcie, niefajnie, bo jak sobie uświadomimy, jak bardzo jesteśmy utalentowani, jak wiele potrafimy, jak wiele umiemy i każdy z nas jest inny, nawet ten sam talent u kogoś innego będzie wyglądał zupełnie inaczej, bo każdy z nas ma zupełnie inną energię, jest wyjątkowy, jest unikalny, jest unikatem właściwie i nikt z nas nie, nie ma takiej drugiej osoby na świecie e, takiej samej, tak? Jesteśmy po prostu e, Unikatowi. Także nasze talenty również będą unikatowe i bardzo dobrze jest pozwolić światu korzystać z naszych talentów i wynagradzać się jeszcze w dodatku za nie. I to jest też ta wiara w siebie i ta właśnie wiedza o tym, jakie talenty posiadamy. Kochani, dzisiaj będzie załączony P D F do tego wideo również i tam będzie taka fajna lista. Możecie to też również zrobić sobie na zwykłej kartce, spisać swoje talenty. Jakie ja mam talenty, jak, co ja mam takiego, co uwielbiam też robić. To, to też będzie nasz wtedy talent. Jak, y, y, zdamy sobie z tego sprawę, że coś, co robimy, uwielbiamy to robić i nawet często robimy to zupełnie za darmo, robimy y, to z ogromną chęcią i nie myślimy o tym, że ktoś nam za to zapłaci, ale gdzieś we wnętrzu, słuchajcie, warto sobie pozwolić na to, jeżeli ktoś chce nam za coś zapłacić, pozwalamy, przyjmujemy, otwieramy się na to oczywiście, bo jesteśmy warci po prostu tego, nasz, nasza energia włożona w to, co, w to, co robicie, absolutnie często gdzieś zostaje właśnie nieoddana nam z powrotem i to zostanie może oddane w inny sposób, niekoniecznie to muszą być pieniądze, mogą, może to być y, miły gest, może to być miłe słowo, może to być fajny prezent, jakaś kawa, y, kwiaty, różne rzeczy, słuchajcie, ale przyjmujemy, przyjmujemy i jeszcze raz przyjmujemy. Nasze talenty są tego warte, my jesteśmy tego warci, otwieramy się na przyjmowanie i pozwalamy sobie na to, aby świat nas wynagradzał za to, jacy jesteśmy, jakie mamy talenty, jacy jesteśmy wspaniali, piękni, po prostu ym, jesteśmy mocą, jedną wielką chodzącą mocą. Także dzisiaj Was z tym, kochani, zostawiam. Pozwalam światu na to, aby obficie wynagradzał mnie za moje talenty. Ja też będę to dzisiaj sobie powtarzała przez cały dzień. Oczywiście załączam Wam P D F z mojego dziennika z dniem jedenastym, w którym właśnie znajdziecie rozszerzoną tą afirmację i miejsce na Wasze notatki. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie, życzę cudownego, pięknego dnia. Szukajcie swoich talentów, bo to są Wasze diamenty gdzieś, które czekają na odkopanie i, i nazwijcie je po prostu. Całuję mocno, ściskam. Miłego dnia. Pa, pa!